A ty uważasz, że era Facebooka będzie trwać?
Myślę, że
Że jakoś tam zewoluuje, tak?
tak. Myślę, że to
Że coś się zmieni w samym Facebooku?
może, no właśnie się zastanawiam, z kim, jeżeli nastąpiłaby jakaś fuzja, mamy teraz,
Fuzja to raczej chyba przejęcie.
mamy z tych globalnych graczy na rynku cyfrowym. Mamy Apple'a, który oferuje narzędzia de facto, mamy Google'a, który oferuje wyszukiwarkę, ale wszystko co poza tym też. Mamy Amazona, który jest wielkim sklepem cyfrowym. No, mamy Facebooka. Mamy Netflixa, który tak pretenduje do wejścia też na ten piedestał, czyli rozrywkę przez sieć. Uber jest takim wolnym strzelcem, który jeszcze nie do końca wie, czy transport, czy rozwiążanie posiłków, ale to też jest na wschodzącej, myślę, krzywej. I teraz gdyby chyba najbliższa firma, która jest Facebookowi, to chyba byłby Google, bo oni mają...
Tylko Google nie ma takiej platformy komunikacyjnej, jakim jest Facebook. Mówimy o tym, czy Facebook ma szansę zostać czymś zastąpionym.
Ale właśnie o to mówię, że to były takie dwa biznesy komplementarne, bo z jednej strony Google ma YouTube'a, gdzie masowo się produkuje klipy. Google jest olbrzymim dostawcą usług chmurowych, gdzie te właśnie te facebookowe obiekty są ulokowane. Więc gdyby nastąpiła fuzja tych dwóch w coś takiego hybrydowego, wielkiego, no to mogłoby powstać zupełnie coś nowego. Miałbyś,
W zasadzie nie ma nic, w mojej ocenie nie ma nic, co by mogło zastąpić Facebooka. Inna wersja Facebooka po prostu, tak?
no mógłbyś,
Musiałoby się pojawić coś
wyobraźnia nasza może być bardzo, bardzo szeroka i możemy sobie, nie wiem, pokusić się, że będziemy mieć okulary, Google Glasses kiedyś były tam wprowadzane, że mogły być wyświetlane właśnie w VR, ale to też można byłoby połączyć to z jakimś chipem właśnie, który ostatnio czytałem o takich wschodzących technologiach.
VR. Będę uparty, czy Facebook ma szansę się skończyć jako firma, jako przedsięwzięcie?
No, pewnie, że ma szansę, gdy coś go wyprzedzi.
W jakiej perspektywie?
No może, no nie wiem, 12 lat, 15 lat.
I co go może zastąpić? No zastąpi go inny portal.
Coś innego z inną technologią, z inną No, w tegorocznym raporcie Gartnera, jest taki instytut, który wypuszcza dane o wschodzących technologiach nowszych, oni taką mają hype curve, czyli taką krzywą wzrostu, czy lansu, ja to nazwałem. Jedną z tych technologii jest sterowanie impulsami w mózgu jakimiś urządzeniami, że można powiązać przez jakieś tam impulsy elektryczne, które powstają w mózgu, czy sobie o czymś pomyślisz i będzie to miało wpływ na, załóżmy, zaakceptowanie płatności, albo będzie powiązane albo przez jakieś urządzenie, które będziesz nosił na sobie, albo które będzie wszczepione w ciebie. No to to zupełnie nową erę otwiera, bo mógłbyś powiedzieć na przykład, rejestruję to teraz i się będzie nasza rozmowa rejestrować gdzieś w moim chipie, który będę miał gdzieś tutaj w kieszeni. No to to zupełnie nowy obszar otwiera.
To otwiera nowy obszar, tylko że cały czas mówimy o tym, że Facebook jest jakąś platformą do komunikacji. Tak? To jest grupa ludzi, masz swoje kontakty, masz propozycje kontaktów, twoich kontaktów, możesz kogoś zaprosić do swojego grona, jesteście znajomymi, możesz z kimś porozmawiać. Pytanie, czy w ciągu najbliższych 20 lat jest w stanie powstać coś, co może być konkurencyjnego. Bo jeśli mówimy o tym, że portal Nasza Klasa to był kiedyś taki początek, taki impuls, tak?
Impuls, no. Mhm.
Natomiast to była platforma do komunikowania się ludźmi, między ludźmi, tyle tylko, że na poziomie lokalnym. Facebook stał się naszą klasą na poziomie globalnym, tak?
Cały świat globalny. Mhm.
Więc sam pomysł. Teraz pytanie, czy w perspektywie najbliższych 20 lat, o ile naszą klasę zastąpił Facebook jako komunikator globalny, to czy Facebooka może zastąpić nasza klasa?
Ja myślę, że ta przyszłość się tak szybko rozwija i takie są nowinki techniczne. No trudno odpowiedzieć na twoje pytanie, ale powiem tak, jeżeli Facebook będzie istniał za 20 lat, to będzie to zupełnie inny Facebook niż taki, którego teraz znamy.
Zdaję sobie sprawę z tego, że on może ewoluować.
A tak.
Wniosek z naszej rozmowy jest taki, że nie wyobrażamy sobie póki co.
Życie bez Facebooka?
<laughs> Nie, to sobie potrafię wyobrazić.
<laughs> Pojedźmy na Mazury na wakacje, tam nie ma.
Bardziej chodzi mi o to, że wniosek z tej naszej rozmowy jest taki, że nie wyobrażamy sobie, żeby tak, alternatywy do Facebooka, tak.
Alternatywy takie, tak? W co to się mogło przemienić?
Przy czym warto zauważyć jedną rzecz, że nasze społeczeństwo bardzo, ale to bardzo się starzeje.
Mhm.
Mamy ujemny przyrost naturalny.
Tak.
Jesteśmy coraz starsi.
Mhm.
Niestety Ziemia się starzeje.
I czy my, starzy ludzie, chylący się jednak ku jakiemuś tam jesieni swojego życia, czy my będziemy aż tak chętni do korzystania z tej całej technologii? Czy będziemy już tacy samotni?
To się ułatwi dla starszych ludzi korzystanie z tego Facebooka. To się pojawi jakaś sterowanie głosem albo no, cokolwiek z satelity.
Sterowanie myślą, tak?
No, nie wiem, albo z drony będą latać nad nami, będą fotografować. Nie wiem. Tu się obawiam, że nasze umiejętności takie kreatywnego przewidywania, jak nastąpi rozwój danej dziedziny, jest zbyt ubogi. Jesteśmy zbyt przyzwyczajeni do tego, co już było. Trudno nam odstąpić od tego. Zawsze szukamy, że to, co nastąpi, to będzie kopia albo jakaś modyfikacja tego, co było, albo może jakieś tam połączenie dwóch albo trzech elementów. Trudno nam wymyślić coś zupełnie nowego, coś takiego, co zrewolucjonizuje to świat, bo już może już było, <laughs> będą kichał.
Bo już wszystko było. Dużo już było.
Ale dlatego tak lubię science fiction, bo lubię takich autorów, którzy zupełnie mają pomysły takie zupełnie nieznanego worka wyciągnięte i tak szokuje mnie wtedy.
Ja się zastanawiam, z czego wynikała ta chwilowa popularność TikToka. Z założenia 30-sekundowe filmiki, tak?
Mhm. Filmy.
Im głupszy, tym lepszy. I czy to ma sens? Ośmieszanie się, pokazywanie siebie z jakiejś takiej...
Nie.
Im głupszego coś wymyślisz, tym lepiej?
Nie korzystałem z tego, do jakiejś grupy to trafia. Ktoś to promował. Nie wiem, czy będzie to jakiś przebój na dłuższe lata. Chyba nie. Chyba ślepa uliczka. Wiele było już ślepych uliczek. No, tak, no, nie zawsze to, co rozwijamy, się jakoś tam z sukcesem zakończy. Ale to byłby dobry czas na zakończenie tej naszej rozmowy. Podsumowując, tak jak powiedziałeś, no, raczej Facebook będzie, ale trudno sobie wyobrazić, co by mogło go zastąpić, co by mogło wejść w jego miejsce. Powrót do takich rozmów w kręgu, może jeszcze nie skończymy. Też kolejną książkę zacytuję, Stuletnie życie, bo tak, starzejemy się, ale to spowoduje, że nasze dzieci dożyją wieku na przykład 105, 107 lat. Przeciętnie.
To spowoduje, że te rodziny ich będą wielopokoleniowe. Że będzie 5 generacji na przykład naokoło stołu. Można sobie wyobrazić, jeżeli będą podtrzymywać takie relacje rodzinne dalej.
Pod warunkiem, że będą podtrzymywać te relacje rodzinne, a przecież widzimy, że rozwój świata cyfrowego powoduje, że ludzie się coraz bardziej od siebie odsuwają, jest coraz większa alienacja i coraz większa samotność w sieci.
Tak. Tak. Ale to właśnie ci autorzy mówili, że to znowu się zmieni, ten sposób życia, bo nie będzie państw stać na utrzymanie takich ludzi po prostu z zasiłków, czy tam z wypłacanych emerytur. Rozbije to każdy system emerytalny. Taka właśnie, obecnie nie wiem, jaka jest średnia zakładana w naszym krajowym ZUS-ie śmiertelności mężczyzn i kobiet, 79, 70, nie, kobiet.
5,78.
No, wyobraź sobie, że jeszcze musisz 20 lat dołożyć do tego, a zmniejsza się ilość osób, które generują ten dochód, który można dzielić. Więc wszystkie ZUS-y padną, to wszystkie fundusze takie emerytalne padną, to jest nieuchronne, jeżeli oczywiście pójdzie dalej nasza żywotność, no to będą niestety, albo wprowadzi się eutanazję, co też jest jakoś tam przewidywane, że dobrowolnie będzie się uśmiercać osoby, które sobie zażyczą tego, a być może później już nie dobrowolnie. To już futurystyka taka pełna. Albo rodziny będą wokół siebie bardziej skupione i rzeczywiście wróci takie życie rodzinne, dbanie pradziadków o dzieci, dziadków i tak dalej.
Patrząc na to, jak bardzo samolubny jest obecnie nasz świat, jak bardzo jest cyfrowy, jak bardzo ludzie są samotni, jak bardzo mają problem z komunikowaniem się i z porozumieniem, jak bardzo ludzie się od siebie odsuwają, to trudno jest mi popatrzeć na to z optymizmem i wierzyć, że będą rodziny wielopokoleniowe, gdzie młodsze pokolenia będą się opiekować starszymi.
Mhm.
Trudno jest mi to sobie wyobrazić, szczególnie po tej ilości DPS-ów, po tej ilości domów starców, po tej ilości osób oczekujących na miejsce w domach pomocy społecznej i w domach starców i po tej ilości samotnych starszych ludzi.
Mhm. Mhm. To może być, to może być ciekawy temat na inną rozmowę naszą, i rzeczywiście długi, bo to też zależy od tego, jak bardzo cierpią te osoby, czy jak bardzo są na zdrowiu poszkodowani. Bo jeżeli będą zupełnie sprawni, to odmieni trochę tą postać. Jeżeli będą dalej mogli samemu funkcjonować i wiesz, robić zakupy i właśnie korzystać z Facebooka, <laughs> to może inaczej będzie wyglądało. Ale dobrze, to już myślę, że zostawimy sobie na następny raz. Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.